Cześć, witajcie w kolejnym rozdawaniu pecików. Dzisiaj polecimy grubo, naprawdę fajne pety porozdaję, więc lecimy już od razu. Zostawcie lajka, zaproście mnie do swojego banku, jeżeli chcecie otrzymać ode mnie jakieś naprawdę super mega pety. Okej, mamy Chill Axelot, to weźmiemy sobie, ale muszę poczekać oczywiście. Znaczy nie weźmiemy, tylko damy właśnie tej osobie tego 300 Okej, jak widzicie, no muszę poczekać. O, robię teraz to za szybko. Co wy gadacie? Proszę bardzo, jest pecik, jest. Bartek dostał pecika, lecimy po więcej. Okej, no to mamy teraz Adiego i dajemy naprawdę spoko pety, myślę. 165 bilionów to chyba nikt nie pogardzi takim petem. Dobra, słuchajcie, no powiem wam szczerze, że to co wprowadził Preston, jest strasznie uciążliwe. Teraz muszę dłużej oczywiście rozdawać te pety. Robimy speedrun, słuchajcie, z rozdawania. Rozdamy wszystkie te korgi z superkaty. Mam nadzieję, że każdy z was tutaj otrzyma tego pecika, żeby było. Co tu ma? Od Puzonika. Puzonik rozdawał 5-milionowe pety? No to ładnie. My tu biliony, słuchajcie, teraz rozdajemy, więc myślę, że ktoś się ucieszy. Słuchajcie, ktoś się ucieszy prawdopodobnie. Preston tu jakieś pety ma. Wiecie, gdzie tam miliony, a gdzie tam biliony? Prawda? U Brota są rozdawane ostre pety, jak widzicie. Okej. Dajemy sobie kolejnego. Mam nadzieję, że dużo osób dzisiaj dostanie naprawdę super pety. Mam nadzieję, że się cieszycie. Dobra, co my tu mamy? Dark Matter, bo nie oskamował. Co? Ktoś cię oskamował? To proszę bardzo, masz tutaj Pixel Korgiego. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony. Weźmy kogoś teraz z dołu. Filipka. Okej, robot, dajemy tutaj tego pecika. Proszę bardzo, słuchajcie. Mam nadzieję, że się podobało to rozdawanie. Wbijajcie, zapraszajcie mnie do banku. Więcej osób wkrótce dostanie pety. Do zobaczenia.